Widzowie w Robloxie na telefonie. Dzisiaj zagramy w supermarket. Tak, supermarket. Dobra, widzowie. Lecimy, dołączamy. Gramy na telefonie. Wchodzimy do Eryk Shop. Ja już tutaj wcześniej trochę pograłem wczoraj. Okej. Jest otwarte. No i co? Nie mam pieniędzy w ogóle, widzu. Widzowie, będziemy mieli plus dużo, plus dwadzieścia trzy. czternaście złotych ci mam wydać. O kurde. Duże zakupki. osiemnaście dwadzieścia pięć. Po co ci tyle oleju, młody? Bum. O kurde, chyba się będzie oglądało mecz Wisły Kraków. Oczywiście like, sub, budziki na szesnastą codziennie, żeby wam się nie pomyliło, że na piętnastą piętnaście. O nie! Pisałem piętnaście. Ale na szczęście nie kliknąłem. Ale teraz zarabiamy sobie, widzowie. Widzuwa, tutaj jest niezła soluwa. Ej, yo! siedem pięćdziesiąt. Bardzo małe robią te zakupy, tylko powiem. O kurde. Chyba mama wysłała na zakupy. dwadzieścia pięć centów jeszcze. trzydzieści dziewięć mam ci wydać, kobieto. Dobra, widzowie. Lecimy.
Jakby tak w prawdziwym sklepie było łatwo, to ja idę do sklepu. Dobra, muszę na chwilę opuścić, widzowie. To są ostatni klienci. Zero. To po co ja miałem w ogóle wypłacać? Ta oliwa w ogóle jest strasznie droga. Już mamy dwieście, możemy, będziemy mogli już lodówki kupować. Okej. To tyle. Kupujemy kolejną licencję. Licenc, zakup. Czekaj, teraz tak. Czekaj. Tak. Możemy fridge kupić. Mamy tutaj jeszcze produkt. Teraz możemy kupić czteropak jajek, mleko, wodę. O Boże. Ciemny, pieczony kakaowy jest taki drogi. Widzę, czy my coś mamy do odebrania? A, tutaj mamy. Nie! Nie! Wyłóż. O Boże. Niedobra, papa. Otwarte. Zapraszamy, bo potrzebujemy na jajka i na inne. Dzisiaj sobie, widzowie, zrobimy jeszcze dwa dni, bo jest dzień piąty i będzie siódmy. Oczywiście dlatego, że siedem to najlepszy piłkarz na świecie. Widzieliście, jaką wczoraj brameczkę pieprznął? Taka, ale good. Ale dobra, jednak jeden dzień, bo to będzie za długo trwało.
Pepe. A na co ci ziomu siedemdziesiąt? O Boże! Chyba zło kliknąłem. Wracaj, wracaj. Na to siedemdziesiąt pięć złotych, ziomuś. Czemu tak mało? Ja potrzebuję więcej. cztery złote. cztery złote, dlatego że u mnie jest najtaniej. Ha, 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 ale goat. Uuu, trzynaście, to już lepiej. Dobrze, mamy kolejny poziom, widzowie. Ale goat. Nice. Ej, tyle samo co przed chwilą. Bum. O kurde, widzowie, mamy więcej klientów. siedem pięćdziesiąt. A wy teraz napiszcie szybko w komentarzu, yy, czy wolicie płacić kartą, czy gotówką. Szybko, pisz, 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 bo nie ma czasu. I później będziesz mówić, że nie napisałeś, dlatego że nie miałeś czasu. Masz pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Jeżeli nie napisałeś, to jesteś paruwa. Nie no, żartuję. Czekamy na kolejnych klientów. Już chyba idzie. Sam chleb. Gościu, na co ci sam chleb? A to mąka. sześć złotych. Po co wziąć pięćdziesiąt złotych? siedem, siedem, siedem. Żeby nie było kłopotów, to zamknę i to są ostatni klienci.
A jeszcze jest czas, dobra. No to ładujemy, jeszcze otwarte. Dobijemy dwieście licencji pewnie. Widzowie, jeżeli chcecie, żebym to kupił, to musicie zostawić pod tym odcinkiem trzydzieści lajków. Nie no, piętnaście. Eee. Dobra, dzień dobry. sześć, czternaście. Dobra, widzu. Już wypłaciłem. Teraz szybko przychodzą, bo tylko ja mam otwarte. A już nie mam. Jestem na plus sto dziewięćdziesiąt sześć. Hmm. U mnie zawsze jest na plus. Czekamy, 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 czekamy. O, jest to się. Bum, ładujemy już od razu. Nie! O. Co, ty mówisz, że drogo? No to wystawimy ci jeszcze drożej. Dziewięć, dobrze, dziewięć. Lecimy. Dzisiaj wbijamy czterysta. Oczywiście wiecie na co chyba, widzowie. Na produkty. I to jest ostatni dzień. Nie. Dobra, widzu, lecimy. Nie wiem, ile trwa dzień, ale jeszcze pewnie odcinek będzie trwał z dziesięć minut. Dlatego, że tutaj jedna godzina to jedna minuta. Czekaj, ile ty chcesz? Mordzia. Idealnie mi się. Sześć. Mordo. Idealnie mi się nie zgrałeś, mój kopert.
Uhuhu, siedemnaście. Dzięki. Bo my potrzebujemy, potrzebujemy, my, my. Nie no, dwa złote i jedna mąka. Wejdziesz trzy, żeby było sześć. O kurde, zaraz mi się wszystko wyprzeda. No to musi być chyba jednak sześć tych. Oni jeszcze przychodzą. Y, muszę zamknąć. Zamknięto. jedenaście. jedenaście. Mm. dziewięć. dziewięć. pięć. Pewnie mi napisze, że za mało, czy za dużo. Wiedziałem! Cztery. Bum, widzowie. U, jeszcze tego nie potrzebujemy. Idealnie nam starczy. Ha, nie no. Oliwę, oliw. Aha! To weźmiemy trzy. To jest do fryer. Fryer, fryer, fryer. O! Dobra, ale czarną herbatę nie kupić. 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 Kupić, kupić. Czy i kupić gotówkę, czy nie? Nie. Czarna? Dobra, no to jednak tyle. O kurde, widzu, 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 aż mi zlagowało.
Wyłóż tu towar. Nie no. Dobra, widzowie, jednak dzisiaj chyba ten odcinek to by było na tyle. Popatrzcie na te paczki. Ja je przeniosę do siebie i jutro już będzie odcinek z PlayStation, gdzie będziemy te wszystkie towary wykładać i wtedy dopiero otworzymy sobie sklep. Jeszcze sobie tutaj razem pogadamy. Oczywiście, gdy będę brać to. Widzowie, bo tutaj jest tego tyle, że ten rap musi być na tyle dobry. Ja nie wiem, co ja właśnie... Po prostu sobie nawijam i rozkładam towar. A ten towar jest taki duży, że o ja cię kręcę. O ja cię kręcę. Widzę tutaj pięć opakowań cukierków. Tutaj lecimy. Ile? Nie, moja mama ogląda skoki i chyba pewnie Stoch skakał, bo to jest jego ostatnia, ostatni rok kariery. Stoch Kamil. Tu, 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 tu. Ale w ogóle mega dużo, jak na trzysta złotych to mega. Tutaj zostało nam tylko kilka towarów. Więc jutro, widzowie, już będziemy mieli tutaj pełne zaopatrzenie. W ogóle my mamy tylko dwie lampki. No nie można tego wystawić. No ja nie umiem przynajmniej na telefonie. Wyczyść. Oczywiście. Trzeba czyścić. Co mi deptasz po paczkach? Czemu oni przez siebie przechodzili? What?
Dobra, mamy tutaj kolejną paczkę. Paczkę, paczki, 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 paczki. Paczki, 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 paczki. Paczki, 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 paczki. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Idziemy dalej. Dum, dum, dum. Widzu, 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 widzu. Nawijam sobie widza, tutaj mordo, a ten widz to jest mega fajny ziom. Ale serio, ziom jest fajny. Lecimy sobie tutaj. I patrzcie, ile tu towaru. Jeszcze powinienem odblokować trochę miejsca w piwnicy. Jakiej piwnicy? Ja nie mam piwnicy. Nie ma piwnicy! Ciu. Ciu. Nie! Dobrze, widzowie, więc jednak nagramy odcinek. Jak ja to zauważyłem? Nie pytajcie. Mamy tutaj, podnosimy. I widzowie, jeszcze dzisiaj będzie otwarty sklep i będziemy sobie o nim gadać. O, jeszcze tutaj w ogóle mamy, nie zauważyłem. I kładziemy sobie tu. Bum, herbatka czarna. O kurde. Skończył nam się dzień, dlatego robimy kolejne produkty. Wykładamy sobie produkty. Okej. O, i tutaj mamy straty. Dobra, więc musimy się lepiej ustawić na tym łóżku. Bum. Mamy chleb. Chleb. Gdzie był chleb? Chleb.
Tutaj był chleb. Chleb. Dawaj mi chleb. I drugi chleb. Chleb. Bum, chleb. Mamy teraz tu. Tu, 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 tu. O Boże, manko, manko, manka, manka, mąka. Ja pierniczę. Ja się nie umiem wysławiać. Wysławiać. Jezu, ja się nauczę gadać po Polaku. Nie, teraz to był żart, jak powiedziałem po Polaku. Bum. A, dobra, bo ja ten... Bo ja zauważyłem po prostu ten czerwony. Tutaj jest na ręce, jak w prawym dolnym rogu. I tam jest czerwone. I gdy już daję na to, to jest zielone. I do, ja dopiero teraz to zauważyłem. I po prostu... Dawaj mi! Mm. Ja chcę zwrót. Dobra, no to nie będzie. Kurde! Ej, ale... No to będzie tak. <laughs> Dobra, ty tutaj tak zostajesz, bo na ciebie nie mamy miejsca. Oj, chlebek, chlebek. Chlebek też zostaje. Chlebek. Chlebek, a tu... Nie. Tak. To od razu po prostu jeszcze to wystawiamy gdziekolwiek. Chlebek. A, w sumie? A co mi tam? Dobra, patrzcie, prawie całe jest zapełnione. Ile tam potrzebujemy? A, dobra, widzę, niestety już jest siódmy dzień. Wychodzimy na nasz supermarket i widzimy się jutro. Pa!